Cześć, nazywam się Kasia Woźniak, jestem lekarką i zapraszam Was na film na temat opalania. Przyznajcie się, kto z Was stosuje każdego dnia krem z filtrem na twarz, nawet gdy idzie tylko do pracy, nawet gdy jest pochmurny dzień czy zima? Obawiam się, że mało kto z Was, a powinniście. W tym filmie opowiem Wam o tym, jak promieniowanie słoneczne wpływa na Waszą skórę. Pokażę Wam faktyczne przykłady tego, jak wygląda skóra różnych ludzi po wielu latach, którzy stosowali i którzy nie stosowali ochrony przeciwsłonecznej. I podpowiem Wam, jak stosować krem z filtrem, co bardzo przyda Wam się przed wakacjami. Zacznę od przykładu, który na mnie zrobił kiedyś bardzo duże wrażenie. To zdjęcie pokazywano u mnie na studiach, na zajęciach z dermatologii, a teraz stało się hitem na TikToku. Zobaczcie.
On a serious note, why are you not using SPF? Now this is a perfect example of why you need sunscreen. As you can see, he was a truck driver for 28 years, and on one side he has a lot more wrinkles. That was the side that was exposed to the sun all the time.
O co tu chodzi? Pan był kierowcą ciężarówki. Przez wiele lat nie stosował ochrony przeciwsłonecznej. Kierowca ciężarówki, czyli często pewnie jeździ tak w typie wietrze pachę i jedną stronę twarzy ma narażoną dużo bardziej na działanie promieni słonecznych, natomiast druga chowa się bardziej w cieniu. I tutaj zobaczcie, jak bardzo widać, że jedna strona twarzy jest dużo bardziej gładka, natomiast na drugiej pojawiło się masę zmarszczek. I faktycznie słońce tak na nas działa. I to od Was zależy, czy będziecie mieć taką twarz jak Pan po swojej prawej, czy po swojej lewej stronie twarzy. To, co powinniście wiedzieć, to to, że nie ma zdrowej dawki promieniowania słonecznego. Każde promieniowanie słoneczne, każde wystawienie się na słońce bez filtra jest dla naszej skóry szkodliwe. To, że skóra ciemnieje, jest efektem tego, że ona się broni przed oddziaływaniem promieni słonecznych, że musi walczyć. A gdy musi walczyć, no to później też niestety częściej choruje. Wystawianie się na promieniowanie słoneczne bez ochrony, o której powiem za chwilkę, zwiększa ryzyko wystąpienia nowotworu skóry, czyli czerniaka. Bardzo wiele nowotworów skóry tego typu występuje w krajach z dużym nasłonecznieniem, na przykład w Australii. Ostatnio byłam długo na Maderze i na Maderze, taka słoneczna wyspa, gdzie mamy słońce cały rok. Czerniak jest najczęściej występującym nowotworem. Ale to nie tylko nowotwory, to też stymulacja procesów zapalnych, to przyspieszone starzenie się skóry, to właśnie zmarszczki, ta skóra staje się bardziej wiotka. Także jeśli chcecie zadbać o siebie, by skóra dłużej wyglądała na taką jędrną, zdrową, na młodszą, to pamiętajcie o ochronie przeciwsłonecznej. Jeśli podoba Wam się ciemniejszy kolor skóry, Bezpieczniejszą opcją jest korzystanie z samoopalaczy niż opalanie się na słońcu. Oczywiście tutaj też trzeba popatrzeć na ich skład, bo są różne preparaty na rynku dostępne. Natomiast oddziaływanie promieni słonecznych no niestety nie jest dla nas dobre. I nie oznacza to tego, że mamy się chować w piwnicy w domu. Nie, mamy się po prostu przed nim odpowiednio chronić. I choć generalnie ekspozycja na promieniowanie słoneczne jest dobra dla naszego zdrowia, poprawia samopoczucie, to nigdy nie powinna się odbywać bez ochrony właśnie na przykład kremami z filtrem. Szkodliwe działanie promieni słonecznych na skórę kumuluje się przez całe życie. Bardzo negatywnie wpływają poparzenia słoneczne z dzieciństwa, natomiast nie jesteśmy w stanie cofnąć czasu, jesteśmy w stanie zadbać o siebie od dziś. I zabezpieczając swoją skórę od dziś, powodujecie to, że te uszkodzenia skóry nie będą się już dłużej u Was kumulowały. To nie będzie się po prostu jeszcze bardziej zwiększało. Kumulacja, czyli dodawanie się do siebie. I w momencie, jak jest już tych uszkodzeń bardzo dużo, to w pewnym momencie nasz organizm, nasza skóra nie jest w stanie się już regenerować. Warto wiedzieć, że mamy dwa typy promieniowania słonecznego. UVA i UVB. UVA skojarzcie sobie z takim mocnym promieniowaniem. Ono będzie przechodzić przez szyby okienne. Ono będzie wnikać do głębokich warstw skóry i ono będzie właśnie przyspieszać to starzenie się skóry. UVB możecie sobie skojarzyć z promieniowaniem bardziej płytkim, które przechodzi tylko przez naskórek. I to właśnie to UVB promieniowanie powoduje oparzenia słoneczne. Jak unikać tego negatywnego oddziaływania promieni słonecznych? Po pierwsze, możemy unikać godzin, gdy promieniowanie jest najmocniejsze. Na przykład jeśli jesteście użytkownikami iPhone'ów, to jest coś takiego jak aplikacja Pogoda, w której możecie sobie podejrzeć UV-indeks i zobaczyć, w jakich godzinach albo w jakich dniach on jest największy i w jakich godzinach warto unikać takiej bezpośredniej ekspozycji na promieniowanie słoneczne, czyli na przykład wyjścia na plażę albo do pracy w ogródku, czy grania w piłkę na boisku. Po drugie, powinniście używać kremu z filtrem. Ja bardzo się cieszę, że aktualnie na TikToku i w mediach społecznościowych panuje taki trend, żeby właśnie z kremów z filtrami korzystać. To jest super i zobaczcie.
Kobieta przez 40 lat używała kremu z filtrem na twarz, ale zapominała o szyi. Pamiętajcie, że nakładanie kremu z filtrem na twarz jest bardzo ważne, ale nie zapominajcie o szyi. Nie zapominajcie również o całym ciele, bo kremy z filtrem używamy wszędzie, bez wyjątku. Pamiętajcie również o reaplikacji.
Super. Gdy ja byłam nastolatką, to konkurowało się, kto jest najciemniejszy. Aktualnie bardzo dużo nastolatek jest świadomych odnośnie odpowiedniej pielęgnacji skóry. I to jest super, że powstała taka zdrowa moda. Także już tutaj właśnie zdradziłam, że ja to już jestem stara. <laughs> Jak używać tego kremu z filtrem, żeby to było odpowiednie? I co oznacza SPF? Jaki SPF wybrać? Mamy różne wartości, na przykład SPF 20 albo SPF 50. I to SPF oznacza, jak możemy wydłużyć czas przebywania na słońcu, żeby nie doszło do poparzeń słonecznych. Na przykład, to najłatwiej jest wyjaśnić na przykładzie. Załóżmy, że jest ostre słońce i po wyjściu na nie poparzenia słoneczne powstają u kogoś już po 10 minutach. To jeśli posmaruje się SPF 20, to powinien z 10 minut ten czas wydłużyć się razy 20, czyli powinny powstać dopiero po 200 minutach. Analogicznie przy użyciu SPF 50 po 500 minutach. Natomiast to dotyczy warunków stricte laboratoryjnych, w których smarujemy się odpowiednią ilością kremu. Czyli minimum, tutaj sobie sprawdzę, 2 mg na 1 cm kwadratowy skóry. To daje na całe ciało około 30-40 mg. Łyżeczka na twarz i dekolt, łyżeczka na każdą kończynę górną, po dwie łyżeczki na każdą kończynę dolną, dwie łyżeczki na tułów z przodu, dwie łyżeczki na tułów z tyłu. Niestety w rzeczywistości mało kto używa tyle kremu. Co więcej, w rzeczywistości pocimy się. Ściera się ten krem, gdy siadamy na, nie wiem, leżaku albo ubraniem. Wchodzimy do wody na plaży, wychodzimy z wody. Także tutaj bardzo ważna jest też ta reaplikacja, najlepiej co 2 godziny. Gdybyśmy byli w laboratorium, w którym się nie pocimy, tylko leżymy, nic nas nie pociera, no to ten krem będzie dłużej na skórze, ale wiemy, jak jest w życiu. Jaki krem z SPF wybrać? SPF w większości chronią głównie przed UVB. Natomiast są również takie chroniące przed UVA. I warto szukać właśnie takich preparatów. Na opakowaniach mamy różnego typu oznaczenia. Może być na przykład oznaczenie UVA w kółeczku. Jeśli na kremie 30 mamy takie UVA w kółeczku, to znaczy, że przeciwko UVB ma tą moc 30, natomiast przeciwko UVA ma 1/3 tej mocy, czyli tak jakby SPF 10. Może być oznaczenie PPD i w tej sytuacji to oznacza to samo co SPF, tylko właśnie w odnoszeniu się do UVA.
Czyli jak mamy SPF 20 i PPD 20, to jest to krem z filtrem, który będzie zapewniać właśnie tą ochronę dwudziestkę, tak zwaną, przeciwko zarówno UVA, jak i UVB. Natomiast 20 to jest za mało. I ja sama stosuję zwykle 50 codziennie na skórę twarzy i szyi, a gdy mam takie dni, że spędzam czas na zewnątrz, no to staram się na wszystkie odsłonięte części ciała. Teoretycznie powinno się też smarować części ciała, które są pod ubraniem, bo większość ubrań też nie chroni wystarczająco i, co ciekawe, przez ubranie też może dojść do poparzenia skóry. Może być też oznaczenie PA z gwiazdkami i czym większa ilość gwiazdek, tym lepsza ochrona. Może być też oznaczenie Broad Spectrum, czyli jest to taka wysoka ochrona zarówno przed UVA, jak i przed UVB. Także wybierając kremy, wybierajcie te o większej liczbie SPF oraz takie, które chronią również przed promieniami UVA. Bo jeśli wybierzecie krem, który tylko chroni przed UVB, to oczywiście on będzie skuteczny w ochronie przeciw oparzeniom słonecznym. I po wyjściu na plażę i powrocie zobaczycie, o, nie poparzyło mnie. I pomyślicie sobie, że o, czyli działał. No właśnie, działał, ale nie przed UVA, czyli ochroniliście się przed poparzeniami, ale nie uchroniliście się przed na przykład starzeniem skóry czy ryzykiem występowania nowotworów. Zobaczcie jeszcze jeden filmik, bo ta ochrona przeciwsłoneczna to nie tylko takie poważne gadki jak u mnie, ale to też mnóstwo zabawy.
Even make sense, put the rollie on my wrist so they know what time it is.
He just wanna fuck with me 'cause I'm the one.
No właśnie, także pamiętajcie o tej ochronie i teraz, i na wakacjach, i po wakacjach, bo to jest niezmiernie ważne. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało wpisujcie je w komentarzu i dajcie znać, jakie Wy kremy z filtrem wybraliście, z jakim SPF kremy stosujecie i sprawdźcie, czy krem z filtrem, który macie w domu, chroni też przed promieniami UVA.